Hej, z tej strony Kemon Kemowski i witam was w pierwszym odcinku z mrówek. Jest to dokładniej gatunek Lasius niger. Tak będę używać wymowy Niger, ponieważ inna wymowa ich nazwy może być dosyć źle odebrana przez YouTube. Jak widać, kolona, kolonia jest e, dość mała, dlatego że złapałem ją królową dopiero tak pod koniec wakacji. Nagrałem to dosłownie przed tym, jak je przełożę z cieplejszego regału do chłodszego miejsca, bo powoli szykuję ich je na zimowanie, więc raczej do wiosny nie będzie kolejnego odcinka z nimi. No przynajmniej dopóki poczwarki im nie wyjdą. Jak widać, mają kilka. Nie wiem, czy jak dużo widzicie, ponieważ moje makro jest dosyć słabe. Postaram się ewentualnie w jakimś innym filmie to naprawić. Trzymam je w takiej probówce, na dzień są przykryte e, tym papierkiem. Tutaj znajduje się woda, jeszcze jest dużo. Więc myślę, że zimowanie powinny wytrzymać z tą wodą, więc po zimowaniu ewentualnie im będę musiał dać nową probówkę. Mają również alenkę, na której dałem im świeżego mącznika, zaraz im jeszcze miodku dodam. Raczej nie zobaczymy e, dzisiaj, jak jedzą, bo tylko jedna robotnica wychodzi, e, ze względu na tą alenkę. No cóż, e, jest to taki króciutki film. No bo króciutki temat po prostu do, do omawiania. Na wiosnę planuję większą serię z nimi. No tak, to tyle. Nara.